Hej, siemanko, z tej strony AlSiParadise. Jesteśmy na świecie Dominika i pokażę wam wszystkich domy z ukrycia.
I'm the Trumpster, motherfucker.
I'm a Trumpster, motherfucker.
Tak wygląda mój domek. Uzdrawiająca woda. Mój zwierza- zwierzaczki. Jest Dominika, przedstaw się. Dominika. Tutaj ma swojego respa, skrzynki. Pixie. Kapeluszu. Krab. Tutaj jest moje łóżko, dwa stoły. Tu nie mam jeszcze stołów. Takie są to troszkę mało rozbudowane pomieszczenie. Można powiedzieć w sumie, że jestem najgorzej rozbudowaną osobą na tym serwerze. Tak mniej więcej wygląda mój domek. Znaczy w sumie... What? Aha. Jak w sumie tu byłem, tego tu nie było. Yy, w każdym razie... Okej. Tu była taka wielka góra. Mieliśmy ją usunąć, ale nie pomyślałem, że naprawdę to zrobili. Dobra, dzięki chłopaki i dziewczyny. Mm, tutaj zresztą też była taka wielka góra. Tu taka siu, też została usunięta, ale przy mnie. Yy, tu były dwa golemy. Yy, widzę jednego. Piotrek i Paweł. Kto przeżył? Paweł. O, Piotr... Co? Piotrek? Piotr... Paweł! O, jest Paweł? Dwa w sobie są? Bez sensu. Dobra, nieważne. Mm, tutaj mamy podłogę Natural Stone Patu. Jest obłożona praktycznie wszędzie, z wyjątkiem tamtego kawałka i wody tutaj. Tego tutaj też nie było. To ma być brama. Tam, tam, tam jest moja brama. Dobra, ale to chyba tyle, co było w moim domu. E, możemy się teraz przejść do domków innych osób. To jest moja kepa. Dosłownie moja. Ja ją sobie oswoiłem. Kepa. Kepa. Dobra, zaczniemy od... Jestem player, teraz będzie Dominik jako drugi. No, troszkę musi czytać. Zobaczymy, jak wiele się zmieniło Dominika. Dominik jest na tyle rozbudowany, że będzie chodzenia.
Nawet nie widziałem domków kilku osób. Tak prezentuje się dom Dominika na głównym serwerze. Na górze nie, to nie jest diament, tylko lód. Ma spawna, ma jakieś Feral Pixie, teleporty, swój magazyn. Co my tu mamy? Liście, drewno, kamień, zieleń, E Q, hajs, potki, wszystko, kabum, bloki, inne. Torcze, o, półki. Jeśli uda mi się, to wam właśnie zdradzę, że będziemy mieli półki na naszym serwerze. Tam, gdzie nagrywam właśnie z Dominikiem. Są jakieś fontanny, teleporty. Przejście na górę. O, tu mamy jeszcze tak. Piecyki, jakieś tam skrzynki są z tyłu, widzę. Chyba, tak? Skrzynki? Nie, źle widzę, tam są jakieś płotki. Po drugiej stronie to samo. Przejdziemy się tutaj. Co my tu mamy? Farma. No rozumiem, szanuję. Mhm. Niech sobie rosną. W sumie są już urośnięte. Wystarczy zebrać. Po drugiej stronie tak samo. Bractwo. Jak wejść, dostać się do tych zwierząt? Jak tak patrzę, to przecież tutaj powinno być zaraz wejście. Prawdopodobnie górą. Dobra. Dostajemy się na górę. Dobra. Lodowo tutaj troszkę fajnie, tak? Lampki. Dalej można zejść na górę, można zejść na dół. Dobra, pójdziemy na górę. Co to jest? Aha, poszło takie coś. Można sobie chodzić, są cztery strony. Mhm, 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 rozumiem. Nie, nie rozumiem. Dobra. Na samej górze jakiś tam widok. Uuu. Ogólnie w miarę to wygląda, takie lodowe wieże. O! Nightwing. Co? A w środku jeszcze coś jest. Leafy i Nightwing. Dwa zwierzaczki. O kurde. Pomnik Pixiego. Tu jeszcze jest zamek Sebastiana. Zaraz się tam przejdziemy. Trzeba wycelować. A, dawaj, dawaj, dawaj. O, dobra, dobra, dobra. Jedziemy na dół. Mm, winda. Mm, mm, o, łóżko. Dobra. A, to też mi na górę. Na górę. Dobra. Idziemy dalej. Pierwszy teleport od lewej strony. Padam, kabum, gdzie jesteśmy?
Dobra, już wiem, gdzie jesteśmy. To jest Dominika kopalnia. Możemy stąd wyjść. Pierwszy zaliczony, drugi. Dokąd nas zabierze drugi teleport? Jak widzicie, da się to rozbudować. Lava floor. Jakieś zamknięte pomieszczenie chyba. Nigdzie nie da się przejść. Mhm. Dobra, nie będę kombinował, bo tu nie mogę nigdzie przejść. Już spróbuję zniszczyć jeden blok. Co to? O! Już wiem co to! Nieważne, to jest pod wodą? To jest pod wodą. Dobra, to już wszystko rozumiem. Zostało nam prawdopodobnie dwa teleporty. Idziemy do trzeciego. A trzeci to są tutaj śmieci, tak? A jakieś listy, notatki. Nie wiem, może pod magazyn, taki pod śmieci trochę podchodzi, jak widzę. No, śmieci. Ogólnie do, ogólnodostępne. Dalej. O kurczę. Kopałem się. Dobra, czwarty. Tutaj teraz. Czwarty teleport Dominika prowadzi do... Chwila zawahania. Pewnie lodowej... Nie, w górach powinien być ten teleport. Mhm. No, tu mnie jeszcze nie było. Krzesła, stoły, okna, szyby są. No, to są góry. Dość ładnie prezentuje się domek. Czyli pewnie nie, go zro- nie zrobił go, tylko projekt. Chociaż trochę kwadratowy. A nie, tak, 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 projekt. To jest projekt. Duży domek, asfalt. Domek ten jest w górach. Aha, healing bacon. Rozumiem. Staniesz koło tego i cię leczy. Trochę zamarzę się, widzę. Mm. Madzialena tu gdzieś mieszka.
Co to? Pigstone. Rozumiem. No, trochę trawy potrzebował. No tak, faktycznie. Tą trawę wziął ode mnie zresztą. Fajne niziny. Znaczy no. W górach niziny. Depresja. Tam jest wyprostowane coś. Tam pewnie będzie mieszkała Madzia. I zamierzam to miejsce połączyć górami. Tak, no niemożliwe, żeby taka płaska góra tam była. Szedł tam nie będę, najwidoczniej będę miał ten teleporta. Prawdopodobnie, mam nadzieję. Mm, ale faktycznie zimno, zimno. Aha, takie wejście z dwóch stron jest, widzę. Wejście z przodu, wejście z tyłu. Dobra. Mm, teleport. Prawdopodobnie jeszcze u Dominika nie będę miał co zwiedzać. Chociaż jeszcze nie widziałem jego fortecy lodowej. Pamiętam, że kiedyś robił coś w powietrzu. Hmm. To te cztery teleporty zobaczyłem już. Więcej tutaj nie widzę. Nie zdziwię się, jak ma po prostu gdzieś schowane albo coś. Albo po prostu ja jestem ślepy. Ale to jest dopiero druga osoba oprócz mnie. I idziemy dalej do Sebastiana. A, przerwałem. Fryzek. Jak to przerwane? Halo, co jest? No nie mogę przejść. Czemu pisze przerwane? Dobra. Ładujemy się do Sebastiana. I widzimy wielkie zadupie. Dziękuję, dobranoc. Teleport fajny. O co chodzi? Już wam mówię. Siu, do góry. O, Arkston tutaj jest. O! Serio? To była kiedyś lodowa baza. Znaczy, lodowe pomieszczenie. Teraz nie wiem, co z tego jest w ogóle. Nawet nie wiem, jak tam się dostać. Symetrycznie takie trochę. Nie wiem, o co chodzi. Wygląda jak statek.
Gdzieś tu było widać tego. Arkstone'a. Kepo. No niestety będę musiał się przeteleportować do Dominika. I z Dominika wejść do zamku Sebastiana. No, lodowe kepo. Potem będą mówili, że mm, nie zabiłeś go. Arkstone mi się przydał. Skrzynki będziesz kurde robił. W kieszeniach będę trzymał. Będzie trzeba. Dobra, Dominika, teleport. Jak w ogóle stąd wyjść z tego pomieszczenia? Yy, a więc tak, będę musiał się dostać na samą górę. Patrz, nie mogę nawet wejść. Dobra. Na samą, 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 samą górę. I tutaj jest wieżyczki. Nie, nie, nie. Jednak nie na samą górę. Poziom jak niżej. Hop, hop, hop. Zmieść się. Tak pod kątem. Dawaj. Dobra. I teraz. Hop. I ujciu. Na bombę. Dobra. To jest zamek Sebastiana. Tak samo z projektu. Zero kreatywności normalnie. No. Ech. Co jest, kurde? Chodź tu. Dobra, skoczyłem. Zamek wygląda z zewnątrz tak samo, czyli wszędzie, kurde, są kwadraty. Patrz, teraz nie mogę C odkliknąć. Skakać nie mogę i C nie mogę odkliknąć. O, o, dobra. No, zamek jak zamek, no z projektu po prostu. Nic tu w sumie nie zmienił specjalnego. Wejścia na wieżę masz, ma się po obu bokach. I zamek, wieża, normalne wejście na jedno pięterko. Tak samo tędy można wejść drabinkami oraz schodami. Dzięki, Krzysiu, dobrze, dobrze ci poszło, spadłeś. No nie będę pokazywał, bo nie będę wchodził po prostu na górę. A tam do góry się po prostu idzie, jest po prostu wieża, tam nic ciekawego nie ma, oprócz jego łóżka. No i bardziej aktualnie prezentuje się chyba zamek Dominika. Jest on z zewnątrz właśnie pokazany. Może powiem być na wieżę, żeby le-, łatwiej wam było go zobaczyć z lepszej perspektywy.
Dobra. Pomnik Pixie, postawiony przez Dominika z materiału chyba z mojej ziemi. Mam wrażenie, że to była moja ziemia gdzieś postawiona. Czy Dominik coś tam mówił, że pożyczył ode mnie dużo ziemi. A nie wiem w jakim celu. Widzę, że dużo kamienia poszło na to. Zmarkujemy. No tak trochę średnio. Nie wyszło to markowanie. Z jakiego to materiał jest? Yellow Concrete. Nie mam pojęcia, co jest za materiał w ogóle. Yellow carpet? Red carpet? Świetnie. A tu? Salt. Sól? Skąd oni sól, sól wzięli w ogóle? No i tak byłem do mniej więcej. Pomnij. O, da się wejść. Aha, kurde, kościół normalnie. Sześć skrzynek. A, że świątynia taka. Rozumiem, rozumiem. Szanuję. Można wejść. Asfalt czy węgiel? Obsydian floor. O kurde. Dobra. To byłoby w sumie wszystko, co wiem od Sebastiana. Następny jest Corin. Idziemy do Corina. O, szybko się przeteleportowaliśmy. Hmm, gdzie jesteśmy? O, widać mój domek. <laughs> Nie się można nazwać domkiem, po prostu jest wielka forteca. Murek na sześć kratek, ojej, forteca. Wszystko się musi zrenderować, chwilkę poczekajmy. Góry się pojawiają. Spokojnie. Dobra, drewniany domek. Spawn jest spoko. Idzie się na górę. O, co to? Bungalow wall. Może być. Następne pomieszczenie, w którym znajduje się dwieście tysięcy skrzynek normalnie. O, i zejście na jakieś pięterko. W każdym bądź razie to jest projekt drzewa. Na niego idzie bardzo dużo liści. I zgaduję, że jeszcze więcej drewna. No, także trzeba być naprawdę odważnym. Tam widzę jakiś kolejny projekt, zaraz się do niego przejdziemy. To jest chyba projekt domu. Nie mam żadnego pojęcia, jakie Grucha ma jeszcze budynki tutaj przygotowane w zanadrzu. Więc nie pokażę wam nic specjalnego. Nie widzę żadnych teleportów.
Ale obejrzmy do końca domek. Przejdziemy się dalej. Może coś jeszcze zobaczę. Tędy przyszliśmy, tu żadnych teleportów nie ma. O, stąd można zobaczyć zamek. Zamki. Zamek Dominika. Zamek Sebastiana. Świątynia Pixie. No i śmieci, na którym byliśmy od Dominika. Tutaj w dół można zejść. Tu jeszcze to jest ten teleport. Nie, tu jest spawn, tu jest... A, czym jest jakiś teleport? A, tu jest zejście na dół. Tu na dole jeszcze powinno być jeszcze pomieszczenie. Tak? No, taki trochę przycionek tu jest. Ogródek. Kwiatkami. A, pa, tu się można wspinać. Okej, rozumiem. Idziemy na górę zobaczyć teleport, dokąd nas Corin zabierze. Nieświadomie oczywiście. Mm, palę się. Aha, rozumiem. Tam się schodzi na dół. Wtedy się przychodzi prawdopodobnie. Jesteśmy w kopalni. Co to jest fan? A, podrzuca nas. Można na niego skoczyć? Rozumiem. O Jezu. Dobra. Teleportujemy się dalej do Mixona. O, przeteleportowaliśmy się tam właśnie, gdzie jest projekt. Jeśli dobrze rozpoznaję, to chyba jest właśnie projekt takiego samego domku, jak ma Dominik. I będzie ma, miała Madzia. Mhm. No to jest to właśnie. Jak widać, <laughs> jedyne co postawił to liście. Dwa, dwa kawałki drzewa. Więc się nie napracował za bardzo. Może komuś pomagał, nie wiem. Ale to jest wszystko, co ma Mixon. Dobra. Ja jeszcze nie wydałem ani grosza z tych, z tych punktów, które dostałem na start. I chyba tak zostanie, chociaż nie wiemy, co będzie w przyszłości. Może takiego sobie Pixie walnę w tym moim pałacu, zamku, fortecy, domie, murku. Patrzymy, bo jeszcze mamy Majumi. Co tam jakoś ma dla nas?
Jak widzę, Nekoś ma po prostu zwierzyniec. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć zwierzątek. Tak jak mówiłem, po drugiej stronie domu Dominika. Nie wiedziałem, że aż tyle jest tego oświetlonego tutaj. W nocy lepiej widać. Widzę, że ma trzy skrzynki, nie będę patrzył, co ma w środku. Rozumiem. Pigstone. Fajnie w górach. Troszkę widzę, że tu chyba T N T się ludzie bawili. Czy to jest to, o czym myślę? Nie. A zabiłem sobie potworka. O! Dobra. Molasses. Świetnie. Bardzo potrzebowałem tego. Zabijmy jeszcze jednego, może wdrapi nam. No i to byłoby... O! To byłoby chyba na tyle. Już wam wszystko pokazałem, co i jak jest na serwerze na chwilę obecną. Czy mam takie wrażenie, bo szukałem po teleportach, tylko tyle udało mi się znaleźć. A ja tutaj będę musiał z wami rozbudować gdzieś. Skampimy się gdzieś, nie wiem, na jakiejś górze, może tutaj. Może gdzieś tam, może gdzieś tu. Jezus Maria, tyle możliwości. Tylko czasu brakuje. Dobra. No to do usłyszenia. I to byłoby na tyle. Nie! Nie bij.